Świat miał kiedyś ogromne szczęście, że mógł być świadkiem narodzin królowej popu, kobiety, której obecność w dowolnym miejscu przyciągała miliony fanów. Jednak za tą pełną blasku podróżą kryła się śmiertelna pułapka, o której wiedziało niewielu. Czy była to cena sławy, czy jedynie produkt stworzony przez przemysł, który później po cichu runął za kurtyną reflektorów? Aby jednak zrozumieć, co ukształtowało Katy Perry taką, jaką znamy dzisiaj, musimy cofnąć się do dzieciństwa Katherine Elizabeth Hudson. Urodziła się 25 października 1984 roku w Santa Barbara, w rodzinie głęboko zakorzenionej w konserwatywnym protestantyzmie. Jej rodzice, Mary Christine i Keith Hudson, byli pastorami oraz misjonarzami, którzy podróżowali po całych Stanach Zjednoczonych, zakładając lokalne kościoły. Ze względu na surowe zasady wiary w domu Hudsonów nie dopuszczano żadnej muzyki rozrywkowej. To właśnie te rygorystyczne zasady ukształtowały wczesne lata życia małej Katherine w sposób, który trudno sobie dziś wyobrazić. Opowiadała, że dorastała w środowisku religijnym, gdzie jedyną akceptowaną muzyką były stare hymny kościelne, takie jak Oh Happy Day, His Eye is on the Sparrow czy Amazing Grace. Każda z tych pieśni musiała być odśpiewana w całości, w 8 zwrotkach, bez pominięcia choćby jednego wersetu. Mimo to talent muzyczny Katherine ujawnił się i zaczął się rozwijać w ramach surowej rodzinnej dyscypliny. Zaczęła śpiewać w kościele, gdy miała 9 lat, a w wieku 13 lat już pisała własne piosenki. Po kilku latach wytrwałego podążania za marzeniami w wieku 17 lat wydała swój debiutancki album w stylu gospel pod prawdziwym imieniem Katy Hudson. Jednak projekt ten szybko został zapomniany. Muzyka ewangeliczna nie cieszyła się popularnością, a wytwórnia płytowa upadła po krótkim czasie. Ta pierwsza porażka skłoniła ją do głębokich refleksji nad artystyczną drogą, którą wybrała. Później wspominała, że jej początkowym marzeniem było zostać współczesną chrześcijańską artystką popową w stylu Amy Grant, ale żadne z jej wysiłków nie przyniosły zamierzonych rezultatów. Aby otworzyć nowy rozdział w swojej karierze, musiała opuścić Nashville i przenieść się do Los Angeles. Był to krok, który oznaczał nie tylko zmianę miejsca zamieszkania, ale także pożegnanie z częścią dawnej siebie. Katy Hudson, dziewczyna wychowana w duchu chrześcijańskim, ustąpiła miejsca Katy Perry. Nowe imię zostało starannie wybrane. Perry pochodziło od panieńskiego nazwiska matki, jako element budowania nowej tożsamości artystycznej, gotowej wkroczyć na rynek muzyczny. Jednak po przyjeździe do Los Angeles szybko zorientowała się, że droga do sukcesu w muzyce nie będzie łatwa. Ten okres nie tylko pomógł jej doskonalić wokal, ale też odsłonił bezwzględność przemysłu rozrywkowego.
Były chwile, gdy wszystko wydawało się układać. Podpisany kontrakt, który nie zdążył wejść w życie, został nagle zerwany. Innym razem obiecano jej premierę debiutanckiego singla, ale wkrótce potem została całkowicie usunięta z projektu. Szczęście w końcu uśmiechnęło się do niej w dzień, który na pierwszy rzut oka nie różnił się niczym od innych. W 2007 roku w siedzibie Capitol Records Katy po raz pierwszy spotkała doktora Luke'a, producenta muzycznego uznawanego za geniusza amerykańskiego przemysłu rozrywkowego. Mężczyzna, z którym się wtedy zetknęła, był już znany z umiejętności przekształcania piosenek w hity i wykorzystywania artystów niczym maszyny do generowania zysków. Efekty tej współpracy nie kazały na siebie długo czekać. W 2008 roku utwór I Kissed a Girl uderzył świat niczym fala tsunami. Jednak ironia losu polegała na tym, że tekst piosenki opowiadał o doświadczeniu między dwiema osobami tej samej płci, temacie, który jej rodzice zawsze uznawali za tabu i nie dopuszczali do rozmów na ten temat. Reakcja rodziny była dokładnie taka, jakiej się spodziewano. Rodzice nie byli wściekli, ale obawiali się, że ich córka oddala się od wartości, w które wierzyli. W ich oczach był to niepokojący sygnał. Z innej perspektywy jednak wszystko idealnie wpisywało się w strategię zespołu PR. Piosenka brzmiała jak osobiste wyznanie, ale w rzeczywistości została starannie zaprojektowana w celach komercyjnych. Kontrowersje nie tylko nie zaszkodziły, ale wręcz wyniosły utwór na nowy poziom. Skuteczność tej strategii była oczywista, gdy singiel osiągnął pierwsze miejsce na liście Billboard Hot 100 i sprzedał się w milionach egzemplarzy na całym świecie, przekształcając nieznaną wokalistkę gospel w światową sensację. Na tej fali Katy Perry zaczęła nabierać rozpędu na popowej autostradzie. 2 lata po wstrząsie, jaki wywołało I Kissed a Girl, powróciła z jeszcze silniejszą energią muzyczną. W 2010 roku album Teenage Dream zalał rynek niczym ogromna fala, zmywając wszelkie przestarzałe definicje muzyki pop. Każdy utwór z tej płyty sukcesywnie zdobywał szczyty listy Billboard Hot 100. Konkretnie California Girls, Teenage Dream, Firework, E.T. oraz Last Friday Night to pięć kolejnych hitów, które podbiły listy przebojów. Każdy z nich wywoływał własną burzę radiową. Do tej pory tylko Michael Jackson z albumem Thriller osiągnął podobny wynik. Teraz Katy Perry została drugą osobą w historii, której udało się zdobyć ten legendarny kamień milowy. Sukces ten nie ograniczał się jedynie do liczb w notowaniach. Najbardziej namacalnym dowodem była siedmiokrotna nominacja albumu do nagrody Grammy, w tym kategorii Album Roku. A to nie był koniec. Trasa koncertowa Prismatic World Tour przyniosła dochód w wysokości 219,3 miliona złotych, potwierdzając globalny magnetyzm Katy Perry na scenie.
Kulminacją tej popularności było jej widowiskowe wystąpienie podczas Super Bowlu 2015, które przyciągnęło 118,5 miliona widzów w samych Stanach Zjednoczonych. Wynik przewyższający łączną widownię wielu sezonów siatkarskiej Plus Ligi. Jednak za każdym hitem stała postać doktora Luke'a, człowieka uważanego za prawdziwego architekta tego sukcesu. To on pisał teksty, decydował o emocjonalnym przekazie i kreował brzmienie, które pokochały miliony. A Katy? To ona była głosem, twarzą i ciałem, które niosło całe to dzieło do rąk publiczności. Na tej podstawie w 2012 roku Billboard przyznał Katy Perry tytuł Kobiety Roku. Od tego momentu jej wizerunek nierozerwalnie kojarzył się z determinacją, niezależnością i inspiracją dla milionów młodych ludzi na całym świecie. W kolejnym roku, 2013, album Prism jeszcze bardziej umocnił ten obraz. Utwór Roar wspiął się na pierwsze miejsce listy Billboard Hot 100, a Dark Horse stał się światowym superhitem. W chwili, gdy jej kariera osiągnęła szczyt, niespodziewanie wybuchł skandaliczny proces sądowy, który wciągnął Katy Perry w sam środek kontrowersji. W październiku 2014 roku Kesha Rose Sebert oficjalnie złożyła pozew przeciwko doktorowi Luke'owi, człowiekowi, którego nazywano architektem całej kariery Katy. W pozwie artystka oskarżała go o wieloletnie wykorzystywanie seksualne, przemoc fizyczną oraz manipulację psychiczną. Nie widząc innego wyjścia, Kesha zażądała zerwania kontraktu z wytwórnią Kemosabe Records, argumentując, że dalsza współpraca z osobą, która ją krzywdziła, niszczy jej karierę i zdrowie psychiczne. Niedługo później świat obiegła fala protestów pod hasłem #FreeKesha. W geście solidarności głos zabrały Lady Gaga, Taylor Swift i Demi Lovato. Wszystkie publicznie stanęły po stronie Keshy. Na koncertach i podczas gal rozdania nagród coraz częściej pojawiały się transparenty i komunikaty wsparcia. W tym kontekście społeczeństwo z niecierpliwością czekało na reakcję Katy Perry. Zwłaszcza że to właśnie dr Luke miał być głównym filarem jej sukcesu. Wbrew oczekiwaniom wielu osób, Katy zdecydowała się na milczenie. Nie wsparła Keshy, nie skrytykowała również doktora Luke'a. Zamiast tego próbowała pozostać neutralna, choć dla wielu było jasne, że w kwestii przemocy wobec kobiet nie ma miejsca na środek. W 2017 roku, gdy została wezwana do złożenia zeznań w sądzie, Katy po raz kolejny rozczarowała opinię publiczną, podkreślając, że chce zachować dystans, ponieważ zna obie strony i nie zamierza całkowicie opowiadać się po żadnej z nich. Według niej była to prywatna sprawa, którą tylko zainteresowane osoby mogą naprawdę zrozumieć. Z tego powodu, gdy później Katy przyznała, że rozumie, dlaczego tak wielu ludzi poczuło się zawiedzionych jej milczeniem, Nie chodziło o oczekiwanie deklaracji zgodnych z trendami, lecz o fakt, że kobieta uznawana za symbol siły i niezłomności nie była w stanie stanąć po stronie drugiej kobiety będącej ofiarą przemocy. Ostatecznie Katy zakończyła współpracę z doktorem Luke'em po cichu, bez oświadczeń. Równolegle do tych burzliwych wydarzeń kampania prezydencka Hillary Clinton w 2016 roku stała się dla Katy Perry złotą okazją, by na nowo zdefiniować się jako aktywistka polityczna. Występowała na konwencji Partii Demokratycznej, podróżowała po całym kraju razem z Clinton, nawołując fanów do poparcia kandydatki, która miała największe szanse, by zostać pierwszą kobietą w Białym Domu. Na scenie Democratic National Committee, DNC, wśród aplauzu i błysków fleszy, Katy wykonała nie tylko Roar i Rise, ale również stanowczo zaznaczyła, że każdy głos wyborczy może mieć taką samą siłę oddziaływania, jak decyzja najbogatszego obywatela Ameryki. Wydarzenie to było jednym z nielicznych momentów, kiedy gwiazda pop pojawiła się w sercu polityki nie po to, by bawić, lecz by przemawiać. Dla Katy to właśnie przegrana Hillary Clinton była iskrą, która rozpaliła zupełnie nową muzyczną energię, wyraźnie widoczną w albumie Witness, który zaczęła tworzyć tuż po zakończeniu wyborów. Zainspirowana tym, co sama przeżyła i czego była świadkiem, w czerwcu 2017 roku Katy Perry wydała album Witness, projekt, który miał stać się jej osobistym manifestem politycznym. Jednak w tamtym czasie do władzy doszedł Donald Trump. Na całym świecie rozprzestrzeniał się ruch #MeToo, a publiczność coraz bardziej zaczęła cenić autentyczność zamiast piosenek konstruowanych wokół wymuszonych politycznych przekazów. Na tym jednak nie poprzestała. Zainwestowała również w Katy Perry Live Witness Worldwide, czterodniowy livestream trwający 24 godziny na dobę z wykorzystaniem aż 41 kamer zamontowanych w całym studiu. Całość promowano jako odważny eksperyment kulturowy, który zawierał m.in. sesje terapeutyczne transmitowane na żywo. Podczas jednej z takich sesji Katy nie powstrzymała emocji. Rozpłakała się i wyznała, że nie chce już być Katy Perry, ale też nie wie, kim tak naprawdę chce się stać. Pomiędzy momentami szczerości pojawiały się chaotyczne zachowania. Zadawanie pytania astrofizykowi o związek matematyki z nauką, malowanie obrazków naleśnikami, nakładanie maseczek i spontaniczne tańce. W pewnym momencie podczas transmisji na żywo Katy nazwała makijaż wielką rewolucją kobiet. Po tych kontrowersyjnych dniach transmisji Katy ponownie trafiła na nagłówki gazet, tym razem jako jurorka w programie American Idol. W marcu 2018 roku na scenie pojawił się 19-letni Benjamin Glaze z Arkansas, marząc o karierze muzycznej. Opowiedział o swojej pracy przy sprzedaży sprzętu elektronicznego i zażartował z klientek, które często go odwiedzały. Wtedy junior Luke Bryan wspomniał o piosence I Kissed a Girl i zapytał Benjamina, czy kiedykolwiek kogoś pocałował. Chłopak zaczerwienił się i przyznał, że nigdy się nie zakochał i chciałby zostawić pierwszy pocałunek dla kogoś wyjątkowego. W tym momencie Katy Perry niespodziewanie wstała, podeszła do niego i poprosiła o pocałunek w policzek.
Benjamin niepewnie podszedł i ledwo musnął jej policzek, co najwyraźniej nie zadowoliło piosenkarki. Zachęciła go, by spróbował jeszcze raz. Gdy Benjamin ponownie się zbliżył, Katy niespodziewanie odwróciła głowę i pocałowała go w usta. Zachowanie to wywołało burzę braw na sali. Sam Benjamin stał w osłupieniu, nie mogąc wydusić z siebie słowa. Niedługo potem imię Benjamina Glaze'a ponownie pojawiło się w mediach nie z powodu jego głosu czy zaskakującego momentu z programu, lecz z powodu zarzutów o posiadanie ponad 700 materiałów pornografii dziecięcej w formie zdjęć i nagrań wideo. Paradoksalnie kontrowersyjna historia z udziałem Katy została przyćmiona przez jeszcze bardziej szokującą i rozczarowującą prawdę. To wydarzenie sprawiło jednak, że opinia publiczna zaczęła uważniej przyglądać się podobnym zachowaniom z przeszłości. W 2012 roku podczas wywiadu nadawanego na żywo 28-letnia wtedy Katy Perry wystąpiła u boku Justina Biebera, który właśnie skończył 18 lat. Gdy kamera jeszcze nie zdążyła się oddalić, Katy niespodziewanie zbliżyła się i dotknęła jego miejsc intymnych. Wszystko to przy śmiechu i błyskach reflektorów. Choć wtedy nikt nie zareagował stanowczo, po latach nagranie zostało ponownie odkryte przez internautów i zaczęło rozchodzić się po sieci z zawrotną prędkością. Opinia publiczna nie zdążyła jeszcze ochłonąć po fali starych nagrań wideo, które ponownie zaczęły krążyć w sieci, gdy nazwisko Katy Perry znów pojawiło się w nagłówkach, tym razem w związku ze sprawą cywilną dotyczącą nieruchomości. Początek tej serii oskarżeń dał Carl Westcott, 84-letni weteran wojenny cierpiący na chorobę Huntingtona. W lipcu 2020 roku, będąc w stanie delirium po operacji kręgosłupa i pod wpływem silnych leków przeciwbólowych, złożył pozew, twierdząc, że pod naciskiem Katy Perry podpisał umowę sprzedaży willi wartej 56 milionów złotych. Dalszy przebieg postępowania sądowego tylko zaostrzył kontrowersje. Po wielu długich rozprawach sąd orzekł, że umowa kupna-sprzedaży między Katy Perry a Westcottem pozostaje prawnie wiążąca. Zdaniem sędziego, mimo złego stanu zdrowia, nie było wystarczających dowodów, by uznać, że Westcott całkowicie utracił zdolność do podejmowania decyzji w chwili podpisywania umowy. Rodzina Westcotta złożyła apelację, ale sąd drugiej instancji podtrzymał pierwotny wyrok. Co więcej, bliscy Westcotta wielokrotnie oskarżali Katy Perry o wykorzystywanie osłabionego stanu zdrowia i psychiki staruszka dla własnych korzyści. Sprawa wywołała takie poruszenie, że grupa polityków z Partii Demokratycznej i Partii Republikańskiej wspólnie zaproponowała ustawę mającą chronić osoby starsze przed podobnymi działaniami. Ustawa ta otrzymała nazwę Perry Act, skrót od Ochrona Nieruchomości Osób Starszych na lata emerytalne. Jednak zaledwie rok po pozwie dotyczącym majątku nazwisko Katy Perry znów pojawiło się w związku z kolejnym sporem, tym razem dotyczącym klasztoru Marianist Sisters z 2015 roku.
89-letnia siostra Catherine Rose wystąpiła publicznie, błagając Katy Perry, by porzuciła zamiar zakupu klasztoru, w którym ona i inne siostry mieszkały przez wiele lat. Jej apel ledwo zdążył wybrzmieć, gdy zaledwie kilka godzin później, podczas trwającej rozprawy, kobieta doznała nagłego udaru i zmarła na miejscu. Mimo tej tragicznej śmierci sąd ustalił, że właścicielem nieruchomości była archidiecezja Los Angeles, a nie same zakonnice. Więc Katy Perry miała pełne prawo prawne do dokonania zakupu. Chociaż odejście siostry Catherine Rose spotkało się z falą krytyki, transakcja doszła do skutku i Katy oficjalnie została właścicielką nieruchomości, która przez wiele miesięcy wywoływała kontrowersje. To jednak nie był koniec politycznie nacechowanych debat z udziałem artystki. W 2022 roku w samym środku gorącego sezonu wyborczego w Los Angeles miliarder branży nieruchomości Rick Caruso ogłosił swoją kandydaturę na burmistrza miasta. Spotkał się z ostrą krytyką za projekty budowlane skierowane do elity finansowej, które przyczyniły się do wypychania osób o niskich dochodach poza miasto. Katy Perry niespodziewanie opublikowała selfie z lokalu wyborczego, otwarcie popierając Caruso. Ten gest wywołał falę oburzenia. Szczególnie, że wcześniej wielokrotnie deklarowała poparcie dla klasy pracującej i ludzi znajdujących się w trudnej sytuacji. Zaledwie 2 lata później fala krytyki wobec niej znów uderzyła, gdy nazwisko Katy Perry pojawiło się na liście pasażerów komercyjnej misji kosmicznej z rakietą Blue Origin, której kontrowersyjny kształt zaprojektował Jeff Bezos. W obcisłym kombinezonie z uśmiechem od ucha do ucha Katy wkroczyła na pokład rakiety i nazwała to wydarzenie historycznym krokiem dla kobiet. Przed kamerami odważnie zadeklarowała, że to ona sama jest odważnym astronautą, traktując swój los jako symboliczne zwycięstwo feminizmu. Wkrótce potem wizerunek Katy Perry krzyczącej z ekscytacją w kapsule statku kosmicznego stał się obiektem kpin w mediach społecznościowych. Wielu internautów zarzucało jej, że zamieniła naukowe wydarzenie w scenę do autopromocji. Środowiska feministyczne skrytykowały sposób, w jaki powierzchownie i nieprzekonująco próbowała powiązać swoje osobiste osiągnięcia z ruchem na rzecz równości płci. Gdy opinia publiczna nadal toczyła debatę na temat tego wydarzenia, Katy Perry, niegdyś ikona muzyki pop, znana z hitów takich jak Roar i Firework, ponownie znalazła się w centrum uwagi. Tym razem z powodu niespodziewanego zakończenia długiego okresu milczenia. Powrót ten od razu przyciągnął uwagę mediów, lecz jeszcze większe zaskoczenie wywołało pojawienie się doktora Luke'a, producenta, którego Katy zdecydowanie odcięła od siebie 7 lat wcześniej w samym środku skandalu związanego ze sprawą Keshy. W ramach tego śmiałego powrotu w lipcu 2024 roku Katy wydała singiel Woman's World. Utwór, promowany jako hymn nowoczesnych kobiet, i zapowiedź ambitnego albumu 143. Jednak już po kilku sekundach od rozpoczęcia piosenki rozczarowanie zaczęło się rozprzestrzeniać. Melodia została uznana za nienaturalną, a teksty, suche i pozbawione emocji, miały być dziełem grupy mężczyzn, którzy najwyraźniej nigdy nie próbowali zrozumieć kobiecej wrażliwości. Zamiast inspirować, utwór wywołał uczucie pustki. The Guardian ocenił piosenkę na 1 z 5 gwiazdek, a Pitchfork określił ją jako muzykę, po której nie zostaje żadne wspomnienie. Od tego momentu sytuacja Katy Perry tylko się pogarszała. Jej nazwisko, niegdyś stale obecne w top 10, zniknęło z najważniejszych list przebojów. Album 143 szybko został zapomniany, niczym samolot, który stracił kontakt radiowy w połowie lotu. Wielu słuchaczy uznało, że materiał brzmi sztywno i sztucznie, jakby został wyprodukowany przez sztuczną inteligencję. Inni krytycy stwierdzili, że album stanowi dowód na to, iż muzyka nie może opierać się wyłącznie na technice. Potrzebuje ludzkiego dotyku i serca. Jakby nie chciała pogodzić się z porażką, Katy Perry postawiła wszystko na jedną kartę i ogłosiła trasę koncertową Lifetimes Tour w nadziei na uratowanie albumu 143. Jednak zamiast wsparcia, występy stały się obiektem ostrej krytyki w internecie. Nagrania z koncertów rozchodziły się błyskawicznie, nie z powodu artystycznego poziomu, lecz z powodu niezdarnych układów choreograficznych. Na TikToku użytkownicy zaczęli masowo publikować zmontowane klipy pokazujące 40-letnią Katy, próbującą wykonać młodzieżowe ruchy, co kontrastowało z obrazem, jaki ludzie chcieli widzieć. Niedługo potem Katy Perry znów trafiła na pierwsze strony mediów. Tym razem jednak nie za sprawą muzyki, lecz życia prywatnego. 28 lipca 2025 roku sieć obiegły zdjęcia i relacje z kolacji Katy Perry i Justina Trudeau w restauracji Le Violon w Montrealu. Oboje siedzieli przy jednym stole, delektowali się owocami morza, popijali koktajle i rozmawiali w serdecznej atmosferze. Zostali nawet sfotografowani, jak wchodzą do kuchni, by ukłonić się zespołowi obsługi. Choć między nimi nie doszło do żadnych jednoznacznych gestów bliskości, to spojrzenia pełne czułości i swoboda w zachowaniu wystarczyły, by wzbudzić podejrzenia o rodzący się związek. Ciekawość jeszcze bardziej wzrosła, gdy zaledwie 2 dni później Justina Trudeau zauważono na koncercie Katy Perry w ramach trasy Lifetimes Tour w Bell Center w Montrealu. Siedział w strefie VIP i śpiewał z zaangażowaniem jak prawdziwy fan. Szczególnie w chwili, gdy Katy wykonała utwór Firework, piosenkę, którą Trudeau wielokrotnie wychwalał podczas swojej kadencji za inspirujące przesłanie wspierające kobiecą siłę. Co ciekawe, oboje są obecnie singlami. Katy Perry niedawno rozstała się z Orlando Bloomem po niemal dekadzie bycia razem. Natomiast Justin Trudeau rozwiódł się w 2023 roku po 18 latach małżeństwa z Sophie Gregoire. Fakt, że każde z nich zakończyło wcześniejszy związek w połączeniu z kolejnymi publicznymi wystąpieniami w Montrealu i licznymi zdjęciami krążącymi na X i Instagramie, sprawił, że zaczęto mówić o nich jako o zaskakującej, lecz wyjątkowo zgranej parze.
Choć żadne z nich nie wydało jeszcze oficjalnego oświadczenia, media na całym świecie od E! Online po The Daily Beast nie przestają relacjonować tej historii, określając ją jako niezwykły romans, w którym polityka spotyka się z muzyką pop, dając początek czemuś nowemu. Tak oto po wszystkich wzlotach i upadkach od pobożnej protestanckiej dziewczyny po koronowaną królową popu, a potem symbol publicznego upadku, Katy Perry wciąż nie przestaje być tematem gorących dyskusji. A dziś na zakręcie, którego nikt się nie spodziewał, imię, które kiedyś kojarzyło się z fajerwerkami i chwałą, nagle pojawia się obok byłego premiera Kanady Justina Trudeau, jakby oznaczało to niespodziewany zwrot akcji na przecięciu polityki i show biznesu. Czy to ciche odrodzenie Katy Perry? A może po prostu dziwny epilog w jej już i tak pełnej skandali historii? Co o tym myślisz? Zostaw swój komentarz poniżej. A jeśli podobał Ci się ten materiał, nie zapomnij kliknąć lubię to i zasubskrybować kanał, by nie przegapić kolejnych historii.